Karol, masz szczupaczka. Opa. Czekaj, podbieraczki. Oj, oj, oj. Opa.
A szkoda, że tak się trochę nie nagrało.
No, niestety.
A, maluszek, ale jaki ładny, ubarwiony, kurde. Ale ładny.
Możesz go ładnie unieść i pokazać. Zaprezentować. Maluszek.
Masz?
Mhm, też.
To nie wiem, czy może z podbieraka go wezmę, co? Bo tak tutaj jest dużo, nie chcę go rzucać.
Okej, wypuszczamy go. A nawet nie mierzymy, ale może 40 nawet chyba, nie?
No nie.
Opa. Po miesiącu, kurczę, zmagań coś złapałeś. Znaczy, no ja jeszcze nie. Złapaliśmy coś w końcu.
Znowu ta moja blaszka. Dwie.
Tak.